Mieć marzenia,
Mądrzy ludzie współpracują, głupi konkurują. Pod takim hasłem odbyła się konferencja Skrzydła Sukcesu, zorganizowana z myślą o lokalnych przedsiębiorcach chcących poszerzać horyzonty i nawiązywać nowe kontakty biznesowe. Już od samego początku dało się odczuć przyjazną atmosferę spotkania. Konferencję zorganizowaną 29 maja wyróżniał przede wszystkim networking. To bezpośredni sposób nawiązywania kontaktów biznesowych. Już od momentu przyjścia każdy uczestnik mógł poznać nowych ludzi i opowiedzieć im o swojej działalności. Chodziło o to, by znaleźć wśród nich nowych partnerów, klientów czy współpracowników.
Bo tutaj wszyscy mówimy do siebie po imieniu. Druga złota zasada. Wszyscy jesteśmy równi. Ze wszystkimi nawiązujmy kontakty. Trzecia zasada złota. Praktykujemy networking.
Celem konferencji było nawiązywanie nowych kontaktów biznesowych, promocja firm, edukacja oraz kreowanie środowiska ludzi aktywnie działających i współpracujących ze sobą. Spośród uczestników dało się zauważyć wielu lokalnych przedsiębiorców z Polic i Szczecina.
Jednym z trzech celów jest przede wszystkim edukacja. Edukacja z takich tematów, które mogą nam się przydać w biznesie, w życiu, które mogą rozwinąć nasze umiejętności.
Zdaniem organizatorów korzyści z udziału w takich spotkaniach jest wiele. Wśród najważniejszych są nowi klienci, kształtowanie pozytywnego wizerunku firmy, motywacja i jakże ważna w tych czasach promocja. Pomysł i organizacja godne polecenia. Konferencja w Policach jest początkiem cyklu spotkań networkingowych, jakie w najbliższym czasie odbędą się w naszym regionie.